No, ekran się
No i to właśnie to się wydarzyło. Kto mi wytłumaczy, na jakiej zasadzie to działa?
No i co jest grane?
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Rozpocznie się gra.
Aha!
Siema! Siema, gramy
Siema!
Siema.
w Multiversus razem ze mną Flothar i Admiros.
Pas, siema, witam, witam.
Siema.
Dobra, gram postacią,
Potwierdź.
I gramy każdy na każdego.
którą
A!
Nie ma drużyny.
No. A
Walczymy i zabijamy siebie.
Ta.
wezmę postać.
2 minuty później. Ej, Mati wygrywa, fokus, fokus.
<laughs>
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Okej.
Ależ tutaj.
Ja nie będę wygrywał.
Ciekawe. O, Batmana sobie kupiłeś.
Nie powiem.
Ładny.
Ładny?
No, ładny Batman.
Dzięki.
Fajnie wygląda.
Ej, czemu LeBron James ma 10. poziom i takie kozackie jakieś umiejętności?
No bo tu chyba każdy bot jest na 10. poziomie.
Śmieć.
No, to <laughs> fokus na
Mhm.
Fokus na LeBrona, fokus na LeBrona.
LeBrona. Nie, będzie taki syf. Nie wiem, kto tutaj
Dobra, dobra.
Ja wygram, no a kto ma wygrać?
wygra. No przydałaby się, jakby czwarta osoba była, to już by był taki
No to trzeba
Ta, piszcie widzowie swoje
rozpierdziel.
zwerbować kogoś.
niki, po prostu będziemy nagrywać z wami.
Tak, <laughs> powrót ekipy Multiversus.
Nie no, to nazwiemy bota jakimś imieniem z kogoś z ekipy i powiemy, że mikrofon się zepsuł.
O! No, <laughs> no to jest w sumie dobry ten. Dobry
Ej,
Co jest, jak mnie
pomysł.
spadam.
biją?
Czekaj, bo ja LeBrona chcę bić. LeBron.
Ale walka.
No, to jest, trzeba na wszystko. Ała, zostaw mnie!
Ale uspokój się, Jezu, co krzyczysz?
Bo mnie bijesz. Mi się to nie podoba. A lasso, dobra, jak to działa, to lasso? Cyk.
Jezu, śmieć rzuca piłką i udaje niewiniątko.
<laughs> A ty ten domek można rozwalić? Nie. Dobra, jak...
Ej, dobra, fokus na Admirosa za to, co on robi.
<laughs> Dlaczego na mnie?
Bo siedzisz tam na górze i nic nie robisz i skaczesz tylko. Ej, jaki lag
No tak.
Ej, teleportował się u mnie.
był.
No co mam robić, skoro w tej grze chodzi o to, żebyś jak najmniej obrażeń oberwał?
No w sumie tak.
Nie, tu chodzi o to, żeby zadać jak najwięcej obrażeń.
Tak? Dobra, to ja biję w takim razie.
O, ktoś... A, nowy lider.
Batmana, Batmana walimy.
Mam koronę, ty co to znaczy?
A, bo nowy lider. Właściwie nie mam pojęcia.
Ja mam, że prowadzę.
O, koronkę ma.
No bo jestem najlepszy.
Dobra.
No nie umiem w to grać, gówno.
Dobra, przyspieszniki. Dawać, dawać, lecimy, lecimy, chłopaki.
<laughs> Ej, ja mam już setę wbitą.
Pyk, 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 nawalanka, nawalanka. Jechane, jechane.
Okej.
Co wy robicie?
Dobra.
Ej, zostaw, zostaw, zostaw. Dobra. Ja nawet nie wiem, co się teraz dzieje.
Ty LeBron, LeBron, LeBron!
No jak to co, walka jest?
Lebrona. A!
Flotara, flotara, flotarona.
Co mnie? <laughs> Dobra, LeBron, LeBron. Oj, ale dostałem combo. No i koniec, spadłem. Pierwsza... Nowy lider, LeBron jest nowym liderem.
No bo jest dobry.
No to szybciutko z nim.
To zaraz go tam krócimy.
Dobra, tak.
Nie wiem, jak te kombo... Oj, oj, ktoś poleciał.
LeBron poleciał.
Kupuję sobie gadki.
Dobra, to trzeba... A, kupiłeś sobie item?
Tak, kupuję sobie itemki.
No.
A co to daje? Co to daje?
Jakieś boosty.
No, za tani item daje przyspieszenie, droższy item daje tarczę, a ten najdroższy nie wiem, co jeszcze daje.
Okej.
Za tysiaka jest najdroższy.
O kurde, ty rzuciłem jakimś ciastem.
O, odleciałem. Nara.
A co to jest to? Znak zapytania. A, bo tu się pojawiają chyba jakieś losowe znajdźki? Coś.
Tak, ja to wziąłem na przykład i nie wiem, co mam z tym zrobić.
Chyba rzucasz tym po prostu.
No rzuciłem, ale tak...
O, apteczka! O, pff, jak się zbejtowaliśmy na
Nowy lider.
Ej, bo
apteczkę.
O, już nie.
tutaj się zmniejsza mapa!
A. Ej, fajne.
Ale to czemu tak?
No bo to jest... Nie, co jest?
Aha.
Kto wygrał?
Czemu?
Batman, czemu?
Ale czemu, jeżeli my byliśmy nadal?
Bo 2,5 minuty to trwała walka. Wydaje mi się, że to działa na zasadzie, że nie
A, bo tam timer musisz chyba ustawić.
dostajesz punktów za zabójstwa. Znaczy, nie możesz odpaść, możesz cały czas wypadać, ale liczą się punkty, jakie zdobędziesz podczas walki.
Okej. Dobra, dobra, dobra.
A, czy nie można się kampić?
<laughs> Masz zagrożenie włączone, to jest to. I masz czas.
Wyrzucenie przeciwnika... A, można chyba 4 razy kogoś... Możesz chyba 4 razy wypaść. Czas 2,5 minuty. Mam więcej włączyć?
No możesz włączyć od...
Znaczy nie, wydaje mi się, że takie krótkie były spoko, czy nie?
Nie, spoko było, bo to palce się męczą jak dłużej
Mogę
<laughs>
siedzisz.
ustawić 3 minuty.
Możesz, dawaj 3.
No dobra.
A te zagrożenie to jest to, co się zmniejszało?
Tak, zagrożenie to jest to.
Chyba tak.
No, ale to w sumie spoko.
Wyłącz to.
No to spoko jest.
Nie.
Nie chcesz tego, Admiros?
Możesz zmienić bota?
Nie wiem, no bo obojętne mi to jest, ale ja bym wolał bez, bo tak mi dziwnie się zmniejszała mapa. Czułem się jak w Speedrunners, to mnie stresuje.
A to fajnie się zmniejsza. A no to dobrze, no trochę
Klaustrofobia.
No to bardzo dobrze.
wiesz, stresu dobrze na ciebie wpłynie. Powiem tak.
Dobra.
Ej, co to znaczy, że ktoś jest ekstremalny?
No, że jest, no taki właśnie hardkorowy.
Extreme. Nie wiem. Ej.
A co, chciałeś zmienić bota, na jakiego?
A kto ma coś takiego? No nie wiem, jakiegokolwiek innego, wiesz, żeby...
Dobra, będzie Aria.
No, o, Arya Stark. Bot średni. Albo najtrudniejszy bot. Nie, to by nas...
Nie.
<laughs>
Nie, przegramy.
Średni był dobrze wyważony dla nas.
Tak.
Dobra, kim jeszcze nie grałem?
Użyj piktogramu przed innymi. Co to znaczy?
<laughs>
A, tutaj nie można dostać tych questów nawet.
No tak, bo no, niestandardowe to są. Gdyby się dało farmić na niestandardowych, to fajnie by było.
No.
Bo byśmy mieli milion kasy.
<laughs> Czy jak zagram supportem, to to będzie opłacalne? Chyba nie.
No ale ja wziąłem postać, którą nigdy jeszcze nie grałem.
Ty, to jest mapka z Ricka i Mortiego.
No bo Rick i Morty to będą w kolejnym update'cie teraz.
I będzie w ogóle sezon nowego Rick and Morty. Nie wiem, czy wiecie.
Który? Siódmy? Szósty?
Nie wiem, ale ma wyjść niedługo.
A kiedy ma być?
Ja na trzecim skończyłem oglądanie w sumie.
A ja jestem na bieżąco.
No jak mogłeś skończyć na trzecim? Że to jest najlepsza bajka, jaką oglądałem w życiu.
A widzieliście serial też z tych samych twórców na Disney Plus jest?
Nie.
Spoza układu.
Na Disney Channel.
O kosmitach.
Spoza układu?
Fajne?
Fajne.
Takie
A.
Brzmi ciekawie.
śmieszne, ten sam aktor daje głos kosmicie, co daje Rickowi i Mortiemu. Tak, tak przyjemnie się ogląda.
No.
No. A widzieliście, że to ten sam gościu daje głos Rickowi i Mortiemu?
Ja nie wiedziałem.
Nie. Ja nie wiedziałem też.
Nie widzieliście? Serio, to ten sam gościu.
Nie.
Nie, jakby... Ty, nawet nie wiem, co to jest za post. W tym sensie to jest ze Steven Universe, ale kto to jest?
Granat.
O, no ale oglądaliście w ogóle Steven Universe?
Nie.
Nie.
Właśnie tak samo.
Ej, bo ja nie wiem, może mi ktoś jakiś widz napisze, czemu czasami jak gram Batmanem i używam mocy tej takiej, żeby się przyciągnąć do kogoś, to mnie wywala na drugi koniec mapy na przykład i zdarzyło się, że ja spadłem po prostu z planszy przez to.
A, czyli tak to działa. Okej, ta moc.
Ciekawe.
Ja próbuję ogarnąć, czy mogę spamować jednym atakiem, jak...
Nie możesz, bo wtedy ci się masz osłabienie ataku.
Tak? A to fajnie.
No gościu, co ty tutorialu nie przechodziłeś?
Gościa, przechodziłem ten tutorial z jednym okiem po prostu na gierce.
<laughs> Ja też bardzo szybko przechodziłem, ale nie było, nie zauważyłem też coś takiego.
No.
Masz osłabienie ataku, coś takiego, taką informację.
W sumie fajna sprawa, że
Nie, lecę!
nie ma czegoś takiego.
No nie możesz spamować, bo to nie fajnie.
O kurde.
Oho, no i nara.
Ale on zrobił!
Nawet nie wiem, co dokładnie się stało.
Nie mam kaski.
Wyrzuciłeś dwie osoby chyba jednym hitem.
Także uwaga, bo kurde, granat, jestem one trick pony granat teraz.
O, kaska, kaska. Dawać, dawać mi tutaj dolarki.
Oj.
400 mam już.
Ej, jakim cudem ci nie trafiłem? What the shit?
Ała! Dobra, obrotówa.
No.
Minuta 24.
Jeszcze nie mam kaski. Kurde.
Okej, czyli tak to działa. Ała! A! Nie, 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 nie. Kurde, podwójne wyrzucenie z ringu.
No.
A!
O! Dobra.
Nie gadaj, że mnie wyrzucił.
Potrójne wyrzucenie.
To jest.
Szybko, szybko.
Ale mistrzem jesteś, Flothar, tego granatu.
Nie, ta postać jest jakaś OP. O, dobra.
No i odleciał.
<laughs> Polecieliśmy. To zaraz wystarczy, że nie będę ten. Nie będę... Poczekam te 40 sekund.
Oj, rozwaliło się.
I gierka wygrana. No, ekran się
No i to właśnie to się wydarzyło. Kto mi wytłumaczy, na jakiej zasadzie to działa?
No i co jest grane?
No wyrzuciłem siebie, Admiros, miałeś już ponad 100 punktów.
No wiem, ale jakoś wcześniej nie umiałeś tego zrobić.
<laughs> Bo ta postać jest jakaś popsuta.
No, jakieś jest w ogóle jak ona bije, klepie jak nigdy.
Mocarz to jest. Więc dlatego jest mocna.
No, to nie ma co się dziwić.
O, Misix. Tak się on nazywał?
Tak, Mr. Misix.
Jezu, on po polsku miał taką głupią nazwę, że aż...
Nie wiem, nawet nie chcę słyszeć tego.
Miszuk.
A!
O, a, bo tu się mapa zmniejsza.
Tak, tak, zmniejsza się.
Ja pierdzielę.
Oj, nara. A jeszcze wróciłem, ale kozak.
Dobra. Kończymy to.
Dobra, wygrałeś, Flothar, gratulacje.
No niestety.
No.
Ty.
Ale nie wiem. I zastanawiam się, kto zrobił najwięcej obrażeń w
<laughs>
Ja.
gierce.
Ja chyba słabo.
Nie, ja nie wiem kto. Pewnie Flothar, bo zabiłeś dużo osób.
300, 400. No nie najgorzej.
I możecie zgrzankować, to dostajemy pieniądze za to.
457. A, nie, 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 nie.
Tam grzankę.
Daj mi grzankę.
Odblokuj.
Lol?
Zwrócono grzanki. Mati mi dał grzanki.
No. Czemu nie chcesz mi dać grzanki?
No o co chodzi?
<laughs> Bo ja nie wiem, co to jest w ogóle, te grzanki, jak się je
No.
Ja cię kręcę, gościu.
dostaje.
No to są takie tosty chyba.
No, to jest waluta. Po walce możesz mi dać grzankę za pieniądze, rozumiesz?
A, czyli taki honor, jak...
Tak, honorka mi dajesz.
Za pieniądze.
Znaczy, nie za pieniądze chyba, swoje nie.
Okej. Dobra, kim jeszcze nie grałem? O nie, dobra, najgorsza postać została.
Dobra, też sobie spróbuję.
Wybierz nową ikonę profilu w menu kariery. No dobra. Dostanę za to achievement.
No, to jest, masz takiego questa.
Tak, i za to dostajesz pitos.
Dużo pitosu.
Ej, wiem co zrobię. Zagram inną postacią.
Wow!
<laughs> Wow!
No.
Wow!
Ja gram
Wow!
Zobaczymy, jak se poradzicie.
postacią, która na solo nie ma żadnych szans.
O nie, Admiros!
O nie, no Mati! No co ty zrobiłeś?
Ech.
No. No dobra, no.
Mogę być supportem kogoś z was, tylko że chyba tak to nie działa.
Ech. Psonifer?
No.
No powiem ci, że on jest dziwny, tak
Nie.
No.
jakby odklejony zupełnie od tego wszystkiego, nie pasuje tutaj moim zdaniem.
No tak, no wiem. Dlatego go wziąłem. Też jestem odklejony.
<laughs>
Totalnie. Nie, no zobaczymy, może się... Może jakoś coś tutaj zrobię. Tylko że on musi mieć więź z kimś tam i teleportuje tą osobę i tak dalej.
No tak, on jest supportem, nie wiem, to tak jakbyś grał z Soną na midzie.
No. Nie wiem, zobaczymy.
Ej, da się chyba Soną na midzie.
Jest. Jakie to ma animacje słabe.
Ty, no Superman to jest zupełnie inna bajka.
Jezu, jak ja dostaję w pierd.
Patrzcie, ja tutaj biję i w ogóle ataki lecą i nie to co zawsze z tym Finem.
Dobra, laserek. Okej, to tak działa. <laughs>
Ale wam spuściłem łomot.
Pyk.
Zostaw to.
He, fajny ten diabeł tasmański.
Co ty robisz, Flo?
I testuję sobie umiejętności. Patrzę, co on w ogóle potrafi.
No nic, jest uselessem leczącym.
Ta, bez kitu.
Nie, no coś potrafi. Dobra, laserek.
No ta, laserek leczący.
No.
To ja mogę ci laserek z oczu puścić, patrz.
O.
Wypadła.
Nara.
Okej. Dobra, i to... O, apteczka tam była.
Była, była.
Wy możecie zamrażać, taki oddech macie.
No.
Oj!
Oj.
<laughs> Ale laserek zarąbisty. Nie wiem, co dokładnie on robi.
No, chyba jak stoimy w tym, to nie wiem,
Ty, dmucham.
czy to nie zadaje jakichś obrażeń.
<laughs>
LT? To jest! Ej, ja w ogóle już mam 156.
No masz, masz. Zaraz polecisz.
O, ty chyba polecisz.
Superman jest OP, sobie latasz normalnie, cię ktoś wyrzuca, a ty se o fru. Nara.
<laughs> Fru. Dobra, wypierdzielaj.
O, walka.
Walka supermenów.
Chodź.
Oj!
Nie!
Tak, żegnaj. Jesteś fałszywym Supermanem. Nara.
Nie!
<laughs>
Wyrzucił mnie fałszywy Superman. Dobra, zemszczę się, gościu.
Nie możesz. Ała, ała, wy dwóch nie możecie.
Jezu, co tu się zadziało?
Przyszedł. Konifer, czy jak on się tam nazywa. Dobra, koniec. Admiros wygrywa w ogóle.
No tak, wygrywam, bo jestem dobry w tę grę.
Ała, możecie...
Wypadł.
Oj.
Aha! W sekundę, to nieźle.
<laughs> Dobra, to... A, ja przyzywam takiego gościa.
Jakiego gościa przyzywasz?
Nie wiem, przyzywam takiego z Ricka i Mortiego. Taki... No taki...
A, nie, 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 to chyba taka moc, co na ziemi leży, wiesz?
Tak. Dobra. I laserek.
Mam wrażenie, że cały czas robię jeden atak.
<laughs> No, ja też tak robię. Bo wiesz, nie znasz więcej ataków.
Tak, ja klikam głównie kwadrat. Ale mnie tutaj złapali w gangbang.
O kurde.
Oj, 117 Mati.
Mati już ma dużo, płonie.
No, pali się.
Nie płonę.
Oj.
Nie, Mati nie bij tak tyle ataków na raz.
Oj, poleciałem na dwie strony. Znaczy, na...
O, ja też padłem. Nie no, Mati prowadzi.
Nie!
Jest!
Szybko, szybko!
Nie, ale... Szybko Admirosa. Do góry.
Nie!
Tak!
No nie, kurde, już go
Jest!
Ja cię
prawie wyrzucałem.
Superman wygrał.
kręcę.
A nie jakieś podrabiańce.
Czyli w sumie patrzcie, jak
Oh.
Ez.
wyszło. Każdy wygrał raz.
No, każdy...
To chyba znaczy, że jesteśmy bardzo dobrzy.
Wszyscy jesteśmy najlepsi po prostu.
No.
Jesteśmy równi.
Jesteśmy równi.
531 obrażeń. To jest
Ale ty,
<laughs> Co
topór.
myślałem, że jesteś useless.
jest? <laughs>
Bo ty chyba zadawałeś obrażenia, ale nie
Co jest?
Zwróć grzanki.
jesteś w stanie zadać tych takich mocnych obrażeń, żeby nas wyrzucić. Wiesz, o co chodzi?
No tak.
Jesteś useless.
No, czyli tak... No tak troszkę biłem, ale nie na tyle, żeby was zabić. Taką maskę miałem.
No, więc dziękujemy bardzo za oglądanie. Dajcie łapkę w górę i link do chłopaków jest w opisie. Zapraszam serdecznie i papa.
Elo.
Siema.